Siema, z tej strony to jest kolejny odcinek z Kingdom Rush Alliance. No i przeszedliśmy ostatnio, tylko ja sobie tu wyciszę już od razu, e, trzeci już poziom z e, naszego tutaj D L C, który bardzo mi się podoba. E, I o dziwo, o dziwo, e, no to powiem wam, że nie było tego bossa tutaj w trzecim levelem, bo się spodziewałem, że na pewno będzie. Patrząc jeszcze, jak zarobiście ta mapka wygląda i że tutaj przeszliśmy i że byliśmy teraz tutaj. No tutaj będzie już ciężko, ja sam jestem ciekawy, czy tu do głowy dojdziemy? Bo albo on wystrzelił tą głowę. Tak, on wystrzelił się z tą głową, dobra, to ma większy sens teraz. E, no dobra, no to lecimy chyba, nie ma co się zastanawiać w sumie. I próbujemy przejść ten poziom na ludzie. Dobra, taka znajdźka od razu tutaj mamy. O kurczę, to będzie ciekawe, to będzie wytwarzanie tutaj tych nowych gości. E, ultra agresywnie można tu zagrać, bardzo mi się podoba te wejście tutaj. Tutaj w sumie też. E, no dobra. Może na początku taki ultra defensive tutaj. Tu jest idealny taki, takie miejsce na takie coś. Czy tu, czy tu. Tu będzie miał zasięg, tu potencjalnie jeszcze tu będzie miał. Tu ciula będzie miał. Ale ja bym dał tu w ogóle, tu. Co ja bym zrobił tak, chociaż... No dobra. Niechaj będzie. Bo jeszcze z tej strony trzeba ustawić. E, strollowałem. To tu trzeba sześćdziesiąt dać. No ale to trzeba bardzo tak... Ojejku, to będzie trzeba defensywnie właśnie tu ustawić. Niestety to trzeba wyburzyć. Bo to nam nie będzie totalnie z planami tutaj działało. I tutaj ultra agresywnie będziemy nawalać tymi spajkami, które są mocne na ulepszeniu. A tutaj z defensywą trzeba pomyśleć. Bo tu jest, tu jest dobre. W sumie ja bym zrobił coś takiego, widzowie. No i na razie tego ulepszamy, żeby był jakikolwiek damage. Mi się podoba taka ustawka. W sumie nawet nie trzeba, moim zdaniem, dawać tych, yy, tych armat od tych gości. Wystarczy po prostu, że będzie ich pięciu i będą już sami nawalali. Na bardzo wysokim poziomie. Więc tak to zrobimy chyba, po prostu. Kurczę, szybko ginie też ten karot, karota czasem. Mi się to nie podoba strasznie. Fajny jest, ale mi szybko ginie. Więc to mi się strasznie nie podoba. Ale dobra, no lecimy dalej, bo tu nie ma co się zastanawiać, to też jest weteran, ale no bez przesady. Tu na razie nie ma nic ciężkiego.
Wszystko jest w miarę pod kontrolą. A Impossible jest y, rzeczywiście, tam już jest no... No ciężko, znaczy nie ciężko może, ale żeby zrobić to na trzy gwiazdki, a niektóre heroiki W T y, i Iron Challenge to są tragicznie ciężkie, nie? A w tych wcześniejszych gierkach jeszcze to już w ogóle tragedia, nie? Ja jeszcze też chyba sobie zagram po prostu te stare Kingdom Rushe. Sobie przypomnieć, jak to było, ale to, to już za jakiś czas, bo ja teraz właśnie ostatni dzień mam nagrywek. Póki co jeszcze Poppy Playtime'a muszę dograć. I może jeszcze jedną grę dodatkową, zobaczymy. E, Bo ja mam jedną w planie, ponieważ no muszę tego, no ja jutro wyjeżdżam i mnie dziesięć dni nie ma. Więc taka, taka sytuacja właśnie. Dlatego tutaj trzeba jak najwięcej jeszcze nagrać, póki jest czas, póki jest taka okazja. Dobra, tutaj już szybko nawalamy tymi spajkami. I pyk, pyk, pyk. No już mamy pierwszy, pierwszy magic już obrany, ograny. Tutaj już taki też można ustawić jednego. No bo tu trzeba uważać, już tutaj już się trochę dzieje. Kurczę, jak ja to będę, jak to będzie padało? No właśnie to się skupiło tam, gdzie nie powinno. Przez co no ten będzie ultra agresywnie, dobra. Niby się cofnął, ale... No te Flying Enemies, ja się przejmuję Flying Enemies, no właśnie, to wpadło takie. Tragedia. A tu jest znowu jakiś przedstawiciel, nam klon. Not remarkable special about much like the original. Pushes forward mindlessly. What? No nie gadaj, czekajcie, no dawać, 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 dawać tutaj. Oj, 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 tu wcale nie ma tak jest. Wcale nie ma tak jest. Dobra, trzeba tego Karuta tu przedstawić. Agresywniej. No tutaj no nasza defensywa się po prostu... No jest w tragicznej sytuacji. No ci gościowie są mocni. Dark Steel no już nie za bardzo, ale... No to już jest chill, dobra. Nasza defensywa była w tragicznej sytuacji. Mini boss. At low health, chain charges through the path dealing damage. No i to już nie jest zbyt super wiadomość. To taki early damage trzeba trochę zadawać. Dobra, poczekajmy trochę, bo zobaczymy, jak się to rozwinie. To jest najważniejsze. Tego jeszcze też można, ale ten też jest po, pod buffem. Ten też będzie trochę zahaczał, ale już nie będzie aż taki ważny i tak istotny. Fajny perk, który się od razu zre, zrefilował, to mi się podoba. Jeszcze perk drugi. Więc tutaj będzie damage konkretny. I o to chodzi.
Jeszcze tego dowalić, żeby już mieć tu kontrolę zupełną. Okej, czyli oni po prostu puszują i, i tyle. Nikt specjalny, tylko kurczę no. Powiem wam, no mają mało H P, a tak z magii to nie padają od razu. Uj, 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 tu jest tragiczna sytuacja. Tu jest tragedia. Widzowie, jest tragedia w ciul. Perk, który nas troszkę uratuje. Olejku, olejku, olejku. Ej, no to jest troll jakiś. Serio on tak puszuje? Oluju. No to early damage trzeba. Early damage i tutaj nie ma innego wyjścia. No, popatrzcie jaki troll. Dobiją go? No powinni dobić, dobra. Kurczę, to early damage i zatrzymywanie na wysokich pozycjach. No to to jest... To już jest cięższe trochę. To już jest cięższy gameplay, ale mi się podoba, bo o to chodzi właśnie, żeby D L C zbyt proste nie było, tylko żeby tu się coś działo. Kurczę, ale szkoda, że go przepuściliśmy, ale myślałem, że on już jak będzie przy tym, to się zatrzyma choć trochę. No to taka defensywa to nie bardzo, właśnie to trzeba agresywną, ultra agresywną defensywę wprowadzić. Z tej strony. Czyli to trzeba na tym poziomie już zatrzymywać, a tutaj musi być damage konkretny. Albo tu jakiegoś tak ustawić perka i tu takie same wieżyczki. Zobaczymy, jak będzie z tą stroną. Ale pewnie tu też będzie trzeba jakąś defensywę, ale tu można defensywę tu ustawić. Tylko tutaj są tylko dwie wieżyczki, no to tylko z tego spajka bym nawalał, ewentualnie jeszcze ten nad zasięg. No, drugi raz podchodzi tutaj, więc to też jest takie, że ta defensywa musi po prostu pójść tutaj. Nie ma innej, innego wyjścia. Więc jest to troszkę lipa, nie powiem, że nie. No, tu się respi na przykład, tu się nie będzie chyba respi, tylko tutaj. No dobra, to on będzie ciągle podchodził pod ten, pod ten dół. No to nie będzie taki, aż takiej tragedii. Jak mówię, no to to naprawdę... No i Flying Enemy Next, no to trzeba poczekać. No tutaj różnie może z tym być. Ten w ogóle nie, nie atakuje, nie gra. No i właśnie, ja go tutaj wezmę, za chwilę będzie miał loa. No i niby został teraz przestawiony, ale patrzcie, ten nie nawala tutaj w ogóle. No to jest tragedia. Z tym low healthem. To tych trzeba już ulepszyć, bo to będzie tragedia, no. I ci sobie mniej więcej radzą na tym poziomie, to mi się podoba. Tych trochę wycofać właśnie trzeba.
Właśnie największy y, minus tych wieżyczek z magią jest taki, że oni mogą multiple damage zadawać. To jest bardzo potężne, ale oni też mogą po prostu zamiast... Oni jak się uprą, no to do końca będą nawalali i to jest tragedia właśnie. I ta defensywa niestety się przestawiła tutaj, no to to jest... Bo nie na dwa hity są niby. Co też nie jest tak kolorowo. Zobaczmy, jak będzie to wyglądało teraz. Ech. Patrzcie, ale jak on nawala, jak on nawala, to on ciągle nawala, więc to jest też dobre. Z tego względu, że jeśli ustawimy ich na, na tych najwyższych poziom, no to myślę, że będzie się to trzymało jako tako. I trzeba tu bardzo blisko wieżyczki po prostu dawać ten i tutaj zaraz zaś tutaj tego. Bo wtedy w timing, jeśli przejdzie, no to będzie pech, ale... Ale będziemy się starali tak, tak po prostu, żeby się tak nie stanęło. No trochę pechowo wciąż, że akurat przeszedł ten gościu, no ale co poradzę. Jakoś trzeba se radzić. Patrzę, no właśnie, bo on dostaje już diploma i tutaj właśnie już jest taki odpaleniec jakiś totalny. I tworzy się z niego taki gigant totalny. To samo, ale to już agresywnie właśnie, to tak samo. No i patrzę, jeszcze drugi od razu leci. Ale mamy level na tego ziutka, tu dobrze. No to robi duży damage, to robi duży damage. Potężnie duży damage robią te perki. No i patrzcie, i teraz będzie się nawalał i on nie może przestać. On dopiero jak przestanie, to zacznie puszować, ale on już nie przejdzie przez to. No dobra, no to to jest git. To jest bardzo git. I tu można nawet nastawić coś takiego, żeby się leczyli jeszcze. No to Flying Cannon już dajmy. No bo z, tych, z tej strony nie będą podchodzić, no to tu wystarczy mieć na drugim poziomie, tu jakiś... Jakiś se odwalić i to, to jest zbyt potężne tutaj, teraz nikt nie będzie przechodził. Na maksa tych dajmy. Tych też bym chciał ulepszyć, bo te, oni też są potężni. Naprawdę ten... To też jak, naj, jak najbardziej agresywnie, chociaż nie, bo stąd wychodzą. No to tak, żeby pod to było. Tu też tak mniej więcej. Tego Karuta w ogóle do przodu powinienem dać. No i wygląda to już owocniej. Oj, zdecydowanie bardziej owocniej to wygląda.
I dobrze, on się też zatrzymuje po prostu, nie? Nie ciekawe, czy to jakiś boss będzie. Ja bym zachowywał... Kurczę, no. To jest problem, że to musi być gdzieś tutaj, żeby to... To po prostu jakkolwiek to trzymało, tę defensywę. To też nie jest takie oczywiste, jak by mogło się wydawać. Też szybko refilują swoje H P, to jest bardzo też bardzo ważne. No i oni są nie do przejścia już, oni tutaj ciężko ich jest zabić. Jejku, jestem ciekaw, jaki będzie boss, bo to już wygląda na to jak na sto procent jakby był jakiś boss. Po prostu. No to już coś musi być z tym bossem. No i potężne to jest właśnie. No ja to tego możecie. To jest najmniej akurat efektywna wieża, więc... Focus on max H P, no bo czemu by nie? Oczywiście, że tak. No i właśnie, akurat spalił to, to jest bardzo unlucky. Bo została spalona ta wieżyczka i nie mogła damage'u zadawać, plus było fokus na tych z góry. Więc to też trzeba tutaj uważać mimo wszystko, żeby tu tak głupio po prostu nie przegrać i tyle. No bo czasem nie ma szans, a czasem jak się fokusuje tutaj, to jest różnie.
No use running.
Dlatego tak sceptycznie trochę do tego podchodzę. To też jest dobry perk, ale jak ja dosłownie teraz dopiero, wiesz, ulepszam tego, no to już jest trochę takie bez sensu. Ale to też może być bardzo dobry perk. Jak najbardziej. No i dobra, i zobaczmy, jak teraz będzie z tym bossem. Jest no... No, there is still more? Great Scott. Oż ty kurde. I co ja mam teraz zrobić? Jest ten gościu? Sklon.
This will no use running.
No to dawaj ty, no.
Aim for the kill. This will sting.
Okay, Flying Magic High Resistance. No i dobrze. Mimo że High Magic Resistance, no to on to nie ma szans jeszcze z tymi już gośćmi, no to nie ma jak.
No use running.
No i ci to już zadają damage'u trochę.
This will
Aha, i za każdy pokonany jest dodatkowy... No słuchajcie, ale ci sami zrobią robotę, no. Sami ci zrobią robotę, no.
Aim for the
Taka prawda. To jeszcze jakby się dało Magica dać zamiast tutaj, a tu jakiegoś perka właśnie takiego strzelającego, albo tu, tu bardziej, żeby strzelał tutaj na tego gościa. No to to też przydatne bardzo. Tylko będzie trzeba efektywnie zmieniać z strzelającego tutaj na uciekającego tutaj, bo to będzie main perk i on będzie miał zasięg stąd tutaj na tego. Tylko problem polega na tym, że... Czekajcie, bo tu już się zrobi ciekawie powoli. No tutaj można by było tego dać sobie, nie? No i tego właśnie Archera tutaj dać tego, no i tutaj da zmienić właśnie z, on max H P na ten, o, gdzie, na ostatnią pozycję po prostu danego enemy. Dobra, ten boss był tak prosty, że że to chyba nie wszystko, co nie? Aha, to jest wszystko. Dupę mu widać. Śmiesznie. No i tego też by można było ulepszyć wtedy. No ale nie, no bardzo łatwy level. No tylko początek strollowałem totalnie, że przepuściłem tego gościa tutaj. <laughs> Ale się nie przygotowałem pod taką defensywę po prostu, żeby... Bo nie wiedziałem, że to jak to będzie do końca wyglądało. No ja trudno już. Te, te dwie gwiazdki kiedyś się naprawi. Na pewno nie w następnym odcinku, bo za chwilę nagrywam od razu jeszcze ten drugi level. Na dzisiaj, ostatni. Ale jeszcze przed zakończeniem odcinka tego, dobra, dam sobie te towery, bo te towery są mocne. Chociaż kusi mnie to, żeby jeszcze tego Rage Outbursta wziąć. Żeby to jakokolwiek jeszcze trochę więcej damage zadawało. Te splasze też są dobre. Dobra, dam tego Rage Outbursta i po prostu w następnym odcinku, jeśli... Bo to wiadomo, to nie jest... Jutro nie będzie ostatni odcinek z tej gry, bo to jeszcze będą content update'y na sto procent. Dosłownie trzy wyszły. Tu jeden, tu jeden pierwszy był. Tu drugi. Teraz trzeci wychodzi z D L C. Teraz za niedługo pewnie jeszcze jakiś. Więc jeszcze to nie koniec tej gry. Dobra, dziękuję wam póki co za oglądanie. Bardzo fajnie się grało. I jutro w następnym odcinku przechodzimy sobie ostatni level z tego D L C. No i tyle. Ja sobie będę powoli tutaj przechodzę. Jeszcze tamten content update muszę przejść na Heroic, na Iron i jeszcze tam jedno osiągnięcie nawet tu do zrobienia. Tak, tutaj to, którego jeszcze nie zrobiłem. Plus te osiągnięcia tutaj, więc będę miał co robić w tej grze. Pamiętam, jak z tym się męczyłem, z tym content update'em, naprawdę on był ciężki tutaj. Tutaj był fajny bardzo. No, tam jestem ciekawy, co będzie next, moim zdaniem, no to tu na górze już chyba musi być.
Ale zobaczymy. Dobra, dziękuję za oglądanie, widzimy się jutro. Siema, yo!